Każdy mężczyzna marzy o świetnie dopasowanej i uszytej koszuli, w której wyglądałby wspaniale. Dostępne na rynku koszule są bardzo zróżnicowane cenowo, jednak źródło tych różnic zwykle nie jest jasne dla kupujących. W gotowej koszuli jakość wykonania manifestowana jest pewnymi elementami, które konsument posiadający wiedzę może z łatwością ocenić. Warto znać te elementy, aby mieć pewność, że płaci się za jakość, a nie za samą markę. Przyjrzymy się temu, jak powstają koszule najwyższej klasy i co je wyróżnia. Najważniejszym wyróżnikiem jakości koszuli jest tkanina. Bawełny najwyższej klasy zwykle pochodzą z Włoch i cechuje je doskonały chwyt i wykończenie, co oznacza, że są mięsiste i delikatne w dotyku. Odpowiednio dobrana tkanina trafia najpierw na krojownię, gdzie krojczy nakłada na nią wykonane w dziele przygotowania produkcji szablony koszuli, a następnie wycina ich poszczególne elementy. Wykrojone elementy trafiają do szwalni, gdzie wyspecjalizowany personel rozpoczyna mozolny i precyzyjny proces szycia. Koszule produkowane w dużych szwalniach, gdzie pracownicy są bardzo wyspecjalizowani, charakteryzują się wysoką jakością. Zwykle jeden pracownik wykonuje maksymalnie cztery operacje produkcyjne, co pozwala na osiągnięcie niezwykłej precyzji i najwyższej jakości wykonania. Jednym z technologicznych wyróżników jakości koszul, który jest łatwy do zweryfikowania, jest gęstość ściegu. Koszule wysokiej klasy mają od sześciu do dziewięciu ściegów na jeden centymetr szwu, podczas gdy najtańsze koszule mają zaledwie cztery lub pięć ściegów. Gęstość ściegu to element, który najbardziej rzuca się w oczy na stebnówce kołnierzyka, czyli bezpośrednio przy twarzy osoby noszącej koszulę. Do wykańczania elementów garderoby, które mają bezpośredni kontakt z ciałem, używa się ściegu bieliźnianego. Jego funkcją jest uniemożliwienie kontaktu pomiędzy skórą a nieprzyjemnymi w dotyku brzegami tkaniny. Ścieg bieliźniany określany jest także mianem ściegu dwuzabiegowego, ponieważ jego wykonanie wymaga dwukrotnego przeszycia każdego łączenia. Po raz kolejny zwiększony nakład pracy przekłada się na wyższą jakość. Kolejnym elementem wskazującym na jakość koszuli jest dzielony karczek widoczny na plecach pod szyją. Karczek uszyty w ten sposób umożliwia skrojenie linii ramion wzdłuż osnowy tkaniny, a nie po jej skosie, co zapobiega rozciąganiu się ramion koszuli. Jednym z detali, które w znaczący sposób ułatwiają korzystanie z koszuli, jest prostopadle wyszyta dziurka guzika, która zapina rozcięcie rękawa. Wyszycie jej w taki sposób wymaga większej precyzji i uwagi. Kiedy koszula jest już uszyta, odpowiednie maszyny przeszywają do niej guziki. W koszulach najwyższej jakości guziki te zabezpieczane są dodatkowo za pomocą szwajcarskiej technologii Ascolite.
Wykorzystuje ona elastyczną nić, która owijana jest wokół bawełnianej nici łączącej guzik i koszulę, tworząc schludny słupek. Elastyczna nić Ascolite jest termozgrzewalna, dzięki czemu jej zakończenie nie pozostawia żadnego luźnego końca nici i uniemożliwia samoistne odprucie się guzika, co daje osobie noszącej gwarancję bezpieczeństwa i doskonałego wyglądu w każdej sytuacji. Gotowe koszule są prasowane przemysłowymi żelazkami podłączonymi do generatorów pary i składane z niezwykłą wprawą, aby mogły trafić do swoich zadowolonych odbiorców. Choć opisany powyżej sposób produkcji dotyczy niemal wyłącznie największych marek światowych, warto dodać, że istnieje także polska marka oferująca koszule w takim standardzie wykończenia. To Miler Luxury Shirts.
Do tej pory koszule marki Miler dostępne były wyłącznie jako linia koszul M T M, szytych na miarę. Jednak rosnące zainteresowanie marką sprawiło, że podjęliśmy decyzję o wdrożeniu linii luksusowych koszul konfekcyjnych. Wykorzystanie najnowocześniejszych technik produkcyjnych pozwoliło na stworzenie koszul, które swoją jakością nie ustępują luksusowym produktom najsławniejszych i najbardziej rozpoznawalnych domów mody na świecie.
Choć koszule Miler Luxury Shirts swoją jakością nie ustępują największym światowym markom, ich cena wcale nie jest szokująca. Najlepiej sprawdzić to odwiedzając sklep internetowy w w w kropka sklep miller kropka p l lub odwiedzając sklep fizyczny marki w Poznaniu przy ulicy Podgórnej cztery.